Jeden kraj, a tyle smaków. Polska kuchnia jest niezwykle różnorodna i każdy region, każda wieś, a nawet każdy dom ma swoją kulinarną tradycję. Dziś Świętokrzyska zmierzy się z Wielkopolską, a co z tego wyniknie? Na pewno nie będziemy głodni.
Cielimowo w powiecie gnieźnieńskim w Wielkopolsce. W tej okolicy zwykle na powitanie można usłyszeć takie słowa.
Witojta wiara tej!
Panie z koła gospodyń Atomówki każdego dnia udowadniają, że tkwi w nich ogromna moc.
To jest po prostu siła w nas i to, że my się umiemy bawić, śmiać, być sobą, grać, śpiewać, tańczyć. To jest po prostu rewelacja.
Organizujemy różne spotkania z ciekawymi ludźmi, ćwiczymy, aktywność pełna. Czujemy się ze sobą bardzo dobrze.
I w ten sposób koło staje się nie tylko stowarzyszeniem.
To wszystko, co robimy w kole, ale i poza kołem, bo to są takie przyjaźnie, które nie tylko kończą się na zebraniach raz w miesiącu, ale na co dzień po prostu się wspieramy.
Na chwilę książkę kucharską zamieniliśmy na taką książkę, Państwo pewnie znają, choć tytuł trochę mylący, Książę Szaranek. I czytam. Na obrazku nagrygolony był wąż boa, jak śrutuje jakiegoś zwierzoka. Znalazłam y, takie kulinarne akcenty. My też będziemy dzisiaj śrutować?
Będziemy śrutować.
I co jeszcze?
Kłapać kielochami i gryźć.
I co to znaczy?
To znaczy przekładać zębami i połykać.
Czyli będziemy śrutować, czyli będziemy dobrze jeść na pewno.
Na Wyżynie Małopolskiej u podnóża gór w województwie świętokrzyskim rozciąga się gmina Radoszyce, a na jej terenie dwie wioski, Kapałów i Radoska. Dzięki aktywnym paniom z koła gospodyń wiejskich tworzą jedność śpiewającą.
Mam spódniczkę po kolanka, faj luli, faj luli, faj.
Tutejsze gospodynie zawsze znajdą czas na spotkanie. W miłej atmosferze przyjacielskich pogaduszek wymyślają rozmaite projekty. Lubią wspólnie haftować, wyszywać i wyczarowywać cuda z włóczki. Ich znakiem rozpoznawczym są kwiaty z krepiny. Na szczęście ta tradycja też nie zaniknie. Mają bowiem swoich następców, bo w jedności siła.
Jemy dla przyjemności i jemy też na pewno dla zdrowia, a panie wiedzą, co jest najlepsze dla urody.
Sok z czarnej jagody.
I my z pewnością zjemy dzisiaj dla urody, bo jest sok z czarnej jagody zrobiony tradycyjnie, według tradycyjnej receptury, a tradycja jest właśnie naszą pierwszą konkurencją.
Tak.
W drugiej konkurencji panie będą gotować tradycyjnie, ale z nutką nowoczesności, a ocenią to nasi znakomici jurorzy Artur Moros i Bartłomiej Witkowski.
Dzień dobry, witamy panie.
Dzień dobry, witamy panie.
Artur Moros, szef kuchni, pasjonat ryb i znawca gęsiny, promotor rodzimych kulinariów na całym świecie. W programie Polski Grill zachęcał do grillowania regionalnych specjałów. Tradycja ma dla niego ogromne znaczenie. Z doświadczenia wie, że stół łączy ludzi z różnych stron. W potrawach liczy się dla niego jakość, prostota i wyśmienity smak. Bartłomiej Witkowski, szef kuchni, popularyzator tradycyjnych potraw w nowoczesnym wydaniu, podkreśla, że pamięć o naszym pochodzeniu jest bardzo ważna i dlatego stawia w swojej kuchni na smaki lokalne i regionalność. Uważa, że podstawą smacznego jedzenia są dobre polskie produkty.
Jajka w koszulkach gotowe, znaczy, że będzie coś z jajkiem w koszulce.
Tak. Tak.
Co dokładnie?
To będzie zupa szara i do tego będą ziemniaczki ze skwarkami.
Zupa szara czy zupa jajeczna?
Raczej taki sos szary z jajkiem i z ziemniaczkami.
A na bazie czego się robi ten sos?
Zasmażki i karmelu.
I karmelu.
Zasmażkę na maśle wkładamy potem na talerz tuczone ziemniaczki ze skwark, tak,
Na maśle. Krychane pyry.
Krychane pyry, czyli z myrdyrdą?
ze skwarkami.
Tak.
Merdyrda, tak, to będzie ta merdyrda właśnie.
Czy to jest takie tradycyjne wielkopolskie danie?
Nasze babcie jadły to, bo to takie kiedyś nie było takich bogatych dań. To takie było pospolite dania tutaj w naszym regionie wielkopolskim.
A tutaj coś, czego też rzeczywiście w naszym programie jeszcze nikt nie gotował, kugiel.
Tak. Tak.
E, kugiel to jest...
Tradycyjna radoszycka potrawa składa się z ziemniaków, tarciny, cebuli, soli, pieprzu i mięsa wieprzowego. Musi być koniecznie żeberko.
Co to jest tarcina?
Tarcina to są ziemniaki tarte na ręcznej tarce.
Teraz o świętokrzyskiej kuchni chciałabym wiedzieć tyle, że to nie jest taka prosta kuchnia, bo to jest też mieszanka, jak wiele w ogóle kuchni.
Oczywiście, no świętokrzyskie no to gospodarka, prawda? Więc ten chłop w tej gospodarce, w tym polu, w tym musiał mieć siłę. Więc po to jest ten kugiel. Potrawa kugiel jest żydowska, prawda? Ale my żeśmy ulepszyli, bo żeśmy dodali mięska troszkę, żeby te chłopy nabrały mocy.
My też, mam nadzieję, nabierzemy mocy.
Oczywiście, panowie.
A panie ile mają mocy, jak już tak trą te ziemniaki? Chłop by się przydał, panowie.
Tak.
Tak.
Ale najpierw zanim, zanim pomożecie, no to chcielibyśmy wiedzieć, za co ocenicie panie w tej pierwszej konkurencji.
Najważniejszy jest smak potrawy. Za to można uzyskać sześćdziesiąt punktów. Później bardzo ważną e, kwestią jest wygląd potrawy. Tutaj otrzymujemy dwadzieścia punktów oraz za podejście tradycyjne kolejne dwadzieścia punktów, co daje nam w sumie sto punktów.
Czekamy na smaczne dania.
No i można zawsze liczyć na pomoc naszych jurorów. No to który jest gotów pomóc zetrzeć ziemniaki?
Ja pójdę do tych ziemniaczków.
A ja zapraszam pana do cebuli.
Po ty... Mogę do cebuli, poproszę. Mamy tutaj wieprzowinę, e, mamy żeberka i, i łopatkę.
Tak, żeberko. Łopatka.
To będziemy piec, prawda?
To znaczy to dodamy do tarciny, czyli w kawałkach, pokrojone w kawałkach, no i żeby żeberko było oczywiście z kością.
Ale to będzie w kawałkach, to będzie...
Żeberko z kością.
A, cały smak, wiesz, mięso przy kości, no.
Cały smak wtedy jest tej tarciny.
Oczywiście, to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. Jako doprawienie to jest już cebula, prawda?
Cebula?
Czosnek?
Nie.
Nie.
Sól i pieprz.
Czosnku nie dajemy. Cebula, sól i pieprz i to mięso.
Tak.
Tak jest.
Będziemy kroić zaraz to mięso, tak? Na jakieś tam mniejsze kawałki, powiedzmy.
Tak. Może nie takie małe.
Nie takie małe, żeby były takie konkretne.
No, żeby dokładnie.
I to, to polega na tym, że to mięso będzie na dnie.
Nie. To polega na tym, żeby to było wymieszane.
Wymieszane z tymi ziemniakami.
Tak.
A to ciekawe. To
Ale nie uważacie, że to jest fajne danie? Bo to właściwie wszystko kroisz, wrzucasz, mieszasz i wstawiasz do piekarnika. No robi się samo.
Tak, bo kobiety szły w pole.
I co, z przypraw tylko sól i pieprz?
I goście mogą przyjść.
Tak.
Ja idę do jajek w koszulkach. Co jest ważnego przy jajkach w koszulkach?
No, przede wszystkim świeżość jajka.
Oczywiście, bo jak mamy takie jajko tygodniowe, to te białko nie jest takie spójne i wtedy się robią takie frędzle.
Najbardziej. No, jest takie spójne. Tak, tak.
Jak robimy ten szary sos?
Ten szary sos. Zrobiliśmy tutaj bazę, liść laurowy, ziele angielskie.
Okej.
I to nabiera swojego zapachu, naciąga, tak.
Naciąga.
Tutaj przygotowujemy karmel. Żeby nie sypać typowego cukru, tylko ten karmel doda takiego smaku.
Taką goryczkę delikatną.
Taką goryczkę.
No ale tu trzeba uważać, prawda?
A przy oka, tak, tak.
Bo to zależy, jak tam nam ten karmel wyjdzie.
Osłodzi nam, bo to ma być coś słono, słodko, kwaśne.
Czyli umami będziemy mieli słodko, słodkie, kwaśne.
Tak, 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 tak.
No dobrze.
O, teraz to żem zasoliła.
Daj trochę cukru, najwyżej całego karmelu nie wlejemy. Mhm. Rozumiesz? Cukier na pewno?
Na pewno.
Dobrze, tyle.
Ja jako mama wiecznie głodnych chłopców jestem bardzo zainteresowana szybką.
Kuglem.
Nie, właśnie nie. Jak to się robi? Jak to się robi? Pani Basiu, pani mi pokaże.
Tutaj tak.
Ja też mieszam, nie zepsuję.
Nie myśl. I jak napierze takiego już złotego koloru, wlewamy tutaj do tego.
Teraz tutaj pani doda. Aha, no tak.
Imponujący.
Bo ja się tego wszystkiego uczę od pań.
ukryty talent mi się tu wydaje gdzieś.
Jak, pani Basiu, jak?
Tak, już chyba będzie tak, jeszcze tak.
Już czy jeszcze? Już mogę? O popularności tej potrawy świadczy wielość jej nazw. Jest ich naprawdę mnóstwo. Kluchy. Są zalewane mlekiem, jak hulajdy z Małopolskiego, żelazne z Łódzkiego, ziemniaczane z Kujaw, czy na przykład kluchy połąbite. I wszystkie znajdziemy na liście produktów tradycyjnych.
Sposobów na przygotowanie klusek jest sporo. Są daniem znanym w każdej części Polski, ale łączy je jedno – składniki, które są podobne.
Ściera się ziemniaczki, do ziemniaczków dodaje się później mąkę, jajka i miesza się to i później się gotuje w wrzącej wodzie.
Trzeba tylko uważać przy gotowaniu, by nie rozpłynęły się w garnku. Tak robione kluski są jednym z podstawowych dań polskiej kuchni. Tak jak dawniej, tak i dzisiaj zachwycają swoim smakiem.
Często podajemy również z ziemniaków, które wcześniej żeśmy już ugotowały, żeby się nic nie zmarnowało. Oczywiście przerabiamy je na drugi dzień, robimy sos, polewamy sosem z grzybami i również podajemy na obiad.
Kluski mogą być serwowane w różnej formie, na przykład z serem, boczkiem, cebulą albo zalewane mlekiem, jak hulajdy z Małopolskiego. Na liście produktów tradycyjnych znaleźć można też żelazne z łódzkiego czy kluchy połąbite. Niewątpliwie wzbogacają one rodzimą kuchnię.
Każda gospodyni, każda miejscowość praktycznie biorąc ma jakąś swoją ukrytą tradycję, ma swój ukryty przepis, który mocno pielęgnuje. Powinniśmy dbać właśnie o tą tradycję, powinniśmy szukać tych tradycyjnych smaków i powinniśmy przede wszystkim gotować z tych surowców, które pochodzą właśnie od polskich producentów, od polskich rolników.
Wtedy pyszny smak jest gwarantowany.
Zastosujemy tu zasadę tradycyjnej polskiej kuchni, niezależnie od regionu. Zaczynamy od zupy. Bardzo proszę.
Proste, tradycyjne danie. Zobacz, jak, jak wykwintnie wygląda.
Wykwintnie wygląda.
No.
Teraz uwaga, najważniejsze.
To jest to, co Bartek lubi.
Ciach.
Jest.
Płynie.
Płynie, jest. Jestem bardzo miło zaskoczony tym daniem ze względu na użycie produktów banalnych, prostych. Tu nie było niczego, co by yy, powodowało taką jakby euforię, oczekując na te danie, tak? Ja wierzyłem w panie, ale absolutnie smak, kompozycja smakowa, te jajko razem z tą zupą, ziemniakami tworzy po prostu idealne danie.
No ekskluzywny sos, tak naprawdę, gdzie czuć jakieś takie smaki właśnie winne, octowe.
No tak.
To jajko tak naprawdę to też jest trudne do zrobienia. Dziękujemy bardzo, smacznie.
Zaskoczyć naszych szefów kuchni to wcale nie jest taka prosta sprawa, ale jestem pewna, że będą zaskoczeni i waszym daniem. Bardzo proszę.
Oczywiście. Tak.
I ta tradycja, która jest zachowana w tym daniu, ona jest jakby niepodważalna dla mnie, ale jednak smakowo można by je ugrać trochę bardziej, moim zdaniem.
Tekstura fajna, jestem pod wrażeniem rozgotowania mięsa, natomiast jeżeli chodzi o smak, to brakuje mi tutaj rzeczywiście takich charakterystycznych przypraw, które trochę wybijają y, fajniejsze aromaty razem z ziemniakiem i wieprzowiną, czyli trochę tak brakuje mi czosnku, majranku, y, o jeden ton jest za słabo dosolone też.
Bardzo dziękujemy w takim razie za to danie.
Tradycyjne danie to jest nasza pierwsza konkurencja i teraz słuchamy ocen jurorów.
Zaczniemy od oceny pań K G W Atomówki. A więc tak jak wcześniej tutaj nasze opinie padały na temat smaku, y, przyznajemy sześćdziesiąt punktów. Y, wygląd, dobrze wyglądające danie, proste, czyli także, y, komplet punktów w tej kategorii dwadzieścia.
Dziękujemy.
Tradycja dwadzieścia punktów, czyli sto punktów za danie w kategorii dań tradycyjnych.
Dziękujemy.
Ja tutaj wypowiem się może o daniu mm, pań z K G W Kapały. Mały punkt odjęliśmy za, za smak. Tradycja niepodważalna.
Mhm.
Danie tradycyjne, dwadzieścia punktów. Mamy dziewięćdziesiąt osiem punktów w tej konkurencji, czyli pierwszą konkurencję, można powiedzieć, wygrywają panie Atomówki, ale mamy drugą konkurencję i
To jest wszystko do nadrobienia.
To było może i mało słone, ale uważam, że u nas to jest tradycyjna potrawa, także ile ludzi, tyle smaków. Każdy może sobie dosolić według gustu, ale było, dla mnie był ok.
Kolejna nasza konkurencja, czyli tradycja w nowoczesnej odsłonie, to jest ta trudniejsza według mnie konkurencja. Macie panie jakieś wątpliwości, że tutaj się uda zdobyć znowu sto punktów?
No, chciałybyśmy, <laughs>
Ja myślę, że tak. No.
Będzie,
ale postaramy
Będziemy
będzie dobrze na pewno.
się.
walczyć, będziemy walczyć.
To czym walczycie? Kaczką.
Tak.
Piersi z kaczki.
Pierś z kaczki to jest tradycja i to w ogóle nie podlega wątpliwości, że w Wielkopolsce kaczkę się jadało, przynajmniej w niedzielę na obiad.
Z kaczki, tak. Tak, bo kacz... Tak, tak. Tak, tak, bo zawsze, zawsze moja babcia i mama mówiły, że jeżeli jest kaczka w podwórku i kurczak, zawsze jest coś do ugotowania.
A jak chcecie panie unowocześnić to danie?
No chcemy dzisiaj podać z marchewkowym makaronem, tak to nazwałyśmy. I, i jabłka w lekkiej glazurze.
To będziemy się przyglądać. Proszę bardzo. A panie przygotowują rosół.
Tak, tradycyjnym, tak.
Rosół to jest ewidentnie tradycja.
Dokładnie. Niedziela bez rosołu to nie niedziela, <laughs> prawda?
Czyli mamy w Wielkopolsce kaczkę w niedzielę, a w Świętokrzyskim rosół.
My mamy rosół. Rosół. W nowym wydaniu będzie z kaszą manną w kształcie i tu będzie troszkę z humorem. Tradycja z humorem.
Czekamy na niespodziankę. Bartku, ja wiem, że ty uwielbiasz kaczkę.
tak, uwielbiam kaczkę. Kolejny, no trudny element z uwagi na to, że ja uwielbiam na różowo kaczkę, prawda? I to będzie taka...
Tak, no tak, powinna, by,
I taka powinna być.
I nacinamy skórę, prawda?
powinna być. To jest tylko skórka, nie mięsko.
Dlatego, dlatego żeby, żeby bardzo fajnie się wytopiła, prawda?
Nie mięsko. Się wytopiły te, tak, żeby ten tłuszczyk, tak, tak,
Najlepiej cieniuteńko, tylko samą skórkę. Najlepiej taką małą krateczkę sobie zrobić nawet.
tak,
I zaczynamy od zimnej patelni. Uważajcie panie właśnie, żeby ten budulec smakowy, ta glazura, żeby ona naprawdę była mocna, żeby te pociągnęła to danie, bo tak jak mówię, kaczka sama w sobie ok, ale to, ta marchewka może nie podołać.
tak, tak, tak. Może nie podobać, ale, ale z kolei będzie bardziej intensywna to, to jabłuszko.
Może nie podołać.
Ale sama, sama koncepcja nowoczesnej, nowoczesnego podania z tym marchewkowym makaronem jest bardzo słuszna i bardzo fajna.
A marchewka.
Porozmawiajmy o tych y, naszych rosołach, tak? No bo wiadomo, obiad niedzielny z rosołem musi być, tak?
Tak jest. Musi być. Tak, oczywiście.
I babcia robiła najlepszy rosół. To nie zawsze jest tak, że babcia robiła te danie lepiej. To była cała wyprawa do babci, to trzeba było się wygalantować, czyli założyć ładną koszulkę, trzeba było mieć spodenki równe.
Dokładnie. Dokładnie.
Te wszystkie elementy, one rzeczywiście kreują nam smak.
Dokładnie.
Jak panie podadzą tą kaszę do... do... Jeszcze tajemnica. Dobrze. No cóż, no teraz trzeba się uzbroić w cierpliwość i e, liczę na to, że rzeczywiście gdzieś tutaj panie pokażą tego pazura w tej kaszy mannej.
Nie za mało tego cukru?
To dosypiemy potem. A to... Nie, nie, za słodko będzie.
Na razie nie?
A może przykryjemy to, to przy...
Nie, nie.
Nie?
Nie.
A że za co?
Ja rosół nigdy nie przykrywam, bo mi się zrobi maślanka potem.
Co ty mówisz?
No. Jak tylko się rosół zagotuje, cały czas się gotuje odkryty.
Kto nie lubi placków ziemniaczanych? Ja takiego nie znam. W polskiej kuchni i w polskiej tradycji są chyba od zawsze i pewnie od zawsze są na liście produktów tradycyjnych. Na przykład jako plyndze.
W prostocie siła. Wiedzą to gospodynie, którym przygotowanie placków ziemniaczanych nie sprawia większych kłopotów.
Obieramy najpierw ziemniaki, ścieramy na tarce, do tego cebulę, wbijamy dwa jajka, solimy, dodajemy mąki, mieszamy i smażymy placki.
Według przepisu placki powinno się smażyć na oleju. Wtedy są najlepsze. Potrawa znana jest w całej Polsce, ale szczególnie upodobały ją sobie gospodynie z Wielkopolski. Właśnie tam powstają plyndze wpisane na listę produktów tradycyjnych.
Nasz rejon, Wielkopolska, jest nazywany Pyrlandia. Wywodzi się stąd, że na szeroką skalę w dawnych czasach te ziemniaki były tutaj hodowane. Dlatego też ten ziemniak jest podstawowym elementem naszej diety.
We wschodniej Polsce placki jada się z podsmażoną cebulką. Dodaje się ją uduszoną na smalcu do ziemniaków. Plyndze można serwować też na słodko, z cukrem i śmietaną, bądź z samą konfiturą, albo lekko posolone. I tak dzieje się od wieków, sprawiając, że polska kuchnia jest niezwykle różnorodna.
Jedzenie opowiada nam coś bardzo ważnego o ludziach, coś, czego oni by sami zapewne nie powiedzieli.
Zatem sięgając do tradycji, poznajemy lepiej siebie.
Wiecie panie, że to sugeruje, że to jest rosół z kaczki? No tak, tak jest.
Też można dodać przecież kaczki, oczywiście.
E, to co, zaczynamy danie od rosołu?
Tak.
Bardzo proszę.
Oczywiście rosół jest dobry, jak jest gorący. Wiejski dobry rosół. Z kaszą manną.
Mi się podoba, a przede wszystkim smakuje, bo rosół jest rosołem, nieoszukany.
Wyobraź sobie, jak rzeczywiście przychodzą dzieciaki do restauracji i no, namówić je na kaszę manną z rosołem <laughs> byłoby ciężko. A w takiej formie wydaje mi się, że mogłoby się udać, żeby rzeczywiście namówić dzieciaki do tego, żeby zjadły tą kaszę manną w tym rosole. Więc rzeczywiście innowacyjność, pomysłowość ja zaliczam.
Ja dokupuję. Bardzo dobre. Dziękujemy bardzo.
Mamy dziś w tej nowoczesności prawdziwy, tradycyjny polski obiad, czyli był rosół, a na drugie danie kaczka. No to bardzo proszę.
Kaczka, która miała być różowa, tam do końca nie jest różowa oczywiście. Tak. Ta marchewka, ona może w tej ilości jakby przytłoczyła tą kaczkę, która była głównym jakby bohaterem i no to jabłko jest jakby klasycznym dodatkiem.
Na plus na pewno jest struktura mięsa tego kaczego, bo mimo tego, że ona nie jest różowa, ja lubię taką konsystencję mięsa, a mianowicie ona jest taka wyczuwalna pod zębem, ale mm.
Troszeczkę.
nie żuje się, więc to jest fajne. Natomiast danie trochę jest monotonne, jeżeli chodzi o smaki, bo ono jest dla mnie za słodkie.
Być może bez tej marchewki mniej jabłuszka, dobry sos.
Robimy.
Zawsze robimy, a chciałyśmy do tej nowości...
Zawsze robimy. Właśnie w ten sposób, że taki prawdziwy sos.
Sos do mięsa to my Polacy tacy, tak, tak jesteśmy nauczeni.
Nie wolno robić innowacji przez odejmowanie.
A, no też raz.
Bardzo dziękujemy. Mimo wszystko naprawdę bardzo
Dziękujemy.
Dziękujemy.
fajnie. Dziękuję.
Zaczynamy od województwa świętokrzyskiego. Mamy zgodność, czyli smak rosołu fajny, tradycyjny, wygląd fajny, bo było innowacyjnie rzeczywiście. Do mnie przemawia ta innowacyjność i nowoczesność, żeby to danie trafiło do dzieci, więc dwadzieścia punktów, smak rzeczywiście ominęliśmy sześćdziesiąt punktów, razem mamy sto dziewięćdziesiąt osiem punktów po obydwu konkurencjach.
Tak jest, brawo. Przechodząc do pań atomówek. Tutaj nie byliśmy do końca zgodni. Ja odjąłem paniom jeden punkcik tylko za smak tego dania, ale wygląd i jakby związek z nowoczesnością tego dania się bardzo zgadzał. Łącznie sto dziewięćdziesiąt dziewięć punktów ode mnie.
Ja przyznałem sześćdziesiąt za smak, bo rzeczywiście kaczka była bardzo dobrze zrobiona. Jeżeli chodzi o wygląd, tutaj troszeczkę można było popracować nad makaronem, nad ilością y, jabłek, więc odjąłem jeden punkcik y, za y, nowoczesność. Tutaj daję także dwadzieścia punktów, czyli w tej konkurencji mamy dziewięćdziesiąt dziewięć, wcześniejsze sto, daje nam sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
I ode mnie, i od Artura.
I
sto dziewięćdziesiąt dziewięć punktów po dwóch konkurencjach.
Dziękujemy.
Panie ze Świętokrzyskiego sto dziewięćdziesiąt osiem, więc wygrywają panie jednym punktem, wygrywają panie Atomówki.
Dziękujemy.
Brawo! Serdeczne brawa, naprawdę brawo, brawo, brawo.
Cieszymy się, że wygrałyśmy, mimo to, że jeden punkt, ale nasze tutaj koleżanki z sąsiedniego koła gospody na pewno też są zadowolone, że, że brały udział. Życzymy im powodzenia.
świetne gotowanie,
Dziękujemy.
Gratulacje.
naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie, więc dziękuję bardzo.
Pysznie było. Bardzo proszę.
Dziękuję.
Nie ma większego zwycięzcy niż smak i tradycja, a w tej sprawie na polskie gospodynie zawsze możemy liczyć. Jeśli jesteście Państwo ciekawi, co jeszcze potrafią wymyślić, to zapraszam do kulinarnych potyczek oczywiście za tydzień.